Witamy Państwa.
Włodzimierz Lubański.
Dariusz Szpakowski. Przed momentem Orkiestra Górnicza odegrała hymny obu krajów, których reprezentacje dziś zmierzą się w eliminacyjnym spotkaniu grupy piątej. Reprezentacja Szwecji, nasz dzisiejszy rywal, na żółto-niebiesko w swoich tradycyjnych barwach. Polacy w tym spotkaniu na czerwono, w składzie zmienionym, o którym mówiliśmy. Spotykamy się z zespołem, który na przestrzeni roku nie przegrał żadnego meczu i to już dobitnie świadczy o sile naszego rywala. Proszę Państwa, oto trójka sędziowska z Niemiec z Markusem Merkiem jako głównym, a za żółtą chorągiewką Harry Emil, czerwoną Frank Schumacher, jego rodacy i składy obu drużyn. Zespół gości w bramce z numerem pierwszym Hedman, z dwójką Kåmark, z numerem trzecim Patrik Andersson, z czwórką Björklund, z piątką Lučić, z szóstką Schwarz, z siódemką Mild, z ósemką Mjällby, z dziewiątką Ljungberg, z dziesiątką Larsson i z jedenastką Kennet Andersson. Oto gracze rezerwowi, z numerem drugim Wałdoch, z trójką Łapiński, z czwórką Siadaczka, z piątką Jacek Zieliński, z szóstką Majak, z siódemką Michalski, z ósemką Iwan, z dziewiątką Juskowiak, z dziesiątką Brzęczek, kapitan, i z jedenastką Mirosław Trzeciak. Rezerwowi nasi gracze to Matysek, Bąk, Adam. Że jeśli chcemy się liczyć w trójce drużyn walczących o awans z tej grupy, dzisiejsze spotkanie musimy wygrać. Tak by było najlepiej, ale jak mówię, zadanie jest niesłychanie trudne. Pospieszył się Markus Merk z tymi wszystkimi czynnościami poprzedzającymi spotkanie, bo do godziny dwudziestej trzydzieści mamy jeszcze cztery minuty. Zbyt szybko wyprowadził reprezentację, no a teraz oczekiwania jednych i drugich. Z reprezentacją Szwecji spotykaliśmy się dwadzieścia jeden razy. Ostatni raz nasza drużyna w spotkaniu w Sztokholmie na stadionie Solnej, gdzie miałem możliwość komentowania tego meczu, zremisowała dwa do dwóch. Jest sporo graczy w drużynie szwedzkiej, w, tej, w tym zespole, który dziś zagra. Warto również podkreślić, że aż sześciu zawodników z podstawowej jedenastki drużyny Cederberga to gracze, którzy sięgnęli po trzecie miejsce w świecie w dziewięćdziesiątym czwartym roku. Troszkę wcześniej rozpoczęli Polacy na zdecydowaną grę, ofensywną, ale uważną, liczy każdy polski kibic.
Polacy, Trzeciak, Brzęczek z pierwszej piłki, ale niedokładnie.
No ale właśnie takim prostopadłym podaniem mo można stworzyć sytuację. Szkoda, że Radek Michalski nie zorientował się w tym podaniu.
Szwedzi konsekwentnie swoje. Zieliński, teraz jest szansa, tylko musimy przyspieszyć. Iwan pędzi ile ma tylko sił, wolna ta lewa strona szwedzka. Teraz tam jest Lučić. W środku Juskowiak przed polem karnym Siadaczka. Trzeciak gdyby szybciej oddał, Siadaczka ma dobre uderzenie.
Uderz.
Układał tam piłkę i teraz gdyby ktoś poszedł na dobitkę. Ale brawo Polacy. W dwudziestej piątej minucie bez wątpienia najgroźniejsza akcja polskiej drużyny.
Akcja, w której bezpośrednio zagroziliśmy bramce szwedzkiej, ale w tej akcji wzięło udział aż sześciu naszych zawodników i to jest bardzo ważne.
Hedman ze spokojem, a także z konsekwencją daleko do wysuniętych napastników. Łapiński, obok niego Larsson.
Musimy uważać na te dalekie i wysokie dośrodkowania na Anderssona, który zgrywa piłkę. Tutaj jeszcze raz popatrzmy na faul, zdecydowanie faul. Ale są to niebezpieczne dośrodkowania. Tomek Wałdoch będzie miał bardzo trudne zadanie do końca meczu. Musi być bardzo uważny i w każdy pojedynek z tym wysokim zawodnikiem wchodzić, żeby nie miał łatwości zagrania piłki na tych nadchodzących napastników Larssona czy dwóch pomocników.
Thomas Cederberg, trener Szwedów, mówił, to wy musicie atakować, a my bardzo lubimy grać w kontrataku. A więc zaangażowanie tutaj sił musi być bardzo duże, bo trzeba nie tylko wspierać w ataku, ale również wracać w obronie. Rzut wolny dla Polaków. Gramy w dziesiątkę, Siadaczka poza boiskiem.
To dobra, bardzo dobra sytuacja. Zobaczymy, jak rozegramy tą sprawę. Rzut wolny w okolicy pola karnego. Przydałoby się najście na pierwszy słupek z rozbiegu.
Brzęczek, daleka piłka, to jest Wałdoch, a i niewiele brakowało!
A tym razem wybrał Jurek drugi słupek. Bardzo dobrze zamykał tam Tomek Wałdoch. No szkoda, że nie trafił światło bramki.
Ale najlepsza sytuacja Polaków do tego, by strzelić gola w tym spotkaniu.
Jeszcze raz.
Znakomicie złożył się Wałdoch. Uderzył z kozła.
Tu możemy mówić o stuprocentowej sytuacji. Tomek po prostu nie trafił tej piłki. Kozioł w ziemię i za wysoko.
Ale brawa dla naszych zawodników za tę akcję. Kennet Andersson ustawia piłkę, a mur Kazimierz Sidorczuk.
Kennet Andersson, brawo Sidorczuk. Ach, jakie mocne było to uderzenie.
To uderzenie było bardzo mocne, ale piłka na tej wysokości, w światło bramki, bardzo dobrze ustawiony bramkarz, bez problemów.
Trudno przejść teraz przez linię środkową. Larsson, opiekuje się nim Siadaczka. Czysty wślizg, ale piłka poza boiskiem. Od rzutu z autu to powtórka strzału Kennetha Anderssona.
Bardzo dobre ustawienie Sidorczuka.
Ważne są te interwencje. Nadaje, nabiera wtedy bramkarz pewności, przekonania do swojej formy, dyspozycji w danym dniu. Tymczasem groźnie, niepotrzebnie straciliśmy piłkę. Ruszają Szwedzi. Nie zdążył tam Brzęczek, pole karne i bramka.
Bez faul.
Bramka po błędu, po błędzie Brzęczka, zupełnie niepotrzebnie. Ljungberg strzelcem gola i będzie grało nam się bardzo ciężko, proszę Państwa.
No zdecydowanie tutaj Jurek Brzęczek popełnił błąd. Popatrzmy na końcówkę tej akcji. Niestety skrócenie, prawidłowe skrócenie, prawidłowe skrócenie pola w tym momencie przez bramkarza.
I Sidorczuk też między nogami poszło.
Jeszcze raz ta sytuacja, ale przy dużym szczęściu między nogami piłka wpada do naszej bramki.
No, w trudnej sytuacji polski zespół, który przegrywa to spotkanie po golu Ljungberga, po błędzie Brzęczka. Między nogami Sidorczuk, który wyszedł, przepuścił tę piłkę i jeden do zera dla Szwedów.
Jeszcze raz ta sytuacja.
Był na wykroku nasz bramkarz, jak to określają.
Niestety, no to po prostu nieszczęśliwe, że piłka trafiła między, między nogami, no ale
Nie ma spalonego. Majak. Może będzie odpowiedź szybka Polaków, zobaczymy. Majak, Tomasz Iwan. Ubiegł go jednak wracający tutaj strzelec bramki Ljungberg. Cisza kompletna na stadionie, czemu trudno się dziwić. Wspiera publiczność jak może naszych graczy. Tymczasem groźnie Szwedzi. Na pole karne Kennet Andersson.
bardzo niebezpiecznie.
No, mieliśmy sporo szczęścia teraz.
No to jest przykład, jak trzeba dochodzić do sytuacji podbramkowych, doskonałe dośrodkowanie, prawie z linii bramkowej. No Andersson, wiadomo, w główkowych pojedynkach jest po prostu nie do pokonania.
Majak opuści boisko. W jego miejsce wejdzie do gry Kowalczyk. Trzeciak chyba zejdzie tam na lewą stronę w miejsce Majaka.
Poczekajmy chwileczkę. Ciekawe jest to, jak w tej chwili chłopcy będą grali, czy będzie podwójne obsadzenie tutaj po, po bokach, czy,
Trójką pokazuje Kowalczyk linię obrony.
czy Kowalczyk chyba w środku.
Wałdoch prostopadle do Kowalczyka. Wałdoch próbował prostopadle do Trzeciaka, ale nie wyszło. Szwedzi natychmiast do Larssona. Grać dalej.
Oj, sędzia puścił taką sytuację.
No tutaj był faul z kolei Zielińskiego.
Ale dobrze, piłka jest w naszych szeregach.
Siadaczka.
Statycznie, statycznie z przodu. Troszeczkę więcej ruchu.
Pokazuje Kowalczyk, że jest wolny z prawej strony. Teraz Brzęczek dopiero do niego. Na polu karnym jest Juskowiak i Trzeciak. Kowalczyk na pole karne, na długi słupek, ale jest tutaj Patrik Andersson.
Bardzo dobre dośrodkowanie, silny, dobry, odchodzący od bramkarza strzał. Ale nikogo nie było, nikogo nie było na dojście do tego.
Brzęczek będzie do... Brzęczek będzie dośrodkowywał z rzutu rożnego. Chyba krótko rozegra to z Trzeciakiem. Michalski, Juskowiak, Kowalczyk na polu karnym. Jest również Wałdoch. Idzie Zieliński. Kowalczyk!
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Na pierwszy słupek wyszedł Kowalczyk. Niestety nie trafił w światło bramki. Jeszcze raz ta sytuacja. Dośrodkowanie i w ruchu Kowalczyk nie trafił w światło bramki.
Kåmark. I jeszcze przechwycili Szwedzi. Trzeciak. Czasami jakby piłka naszym przeszkadzała, czego nie można powiedzieć o Szwedach. Larsson groźnie, Schwarz!
Oj, oj, oj.
Sporo szczęścia teraz mieliśmy.
No i całe szczęście, że piłka trafiła w naszego obrońcę i minęła światło bramki. Jeszcze raz ta sama sytuacja. Na drodze tego strzału był chyba Zieliński, Jacek i rzut rożny. Jeszcze raz. Tak.
Piłka odbita od Jacka Zielińskiego. A Szwedzi wolno. Stefan Schwarz, gracz doświadczony, doskonale znany Sidorczuk. Z taką grą, jaką prezentujemy, z tymi umiejętnościami, co widzieliśmy zarówno na Wembley, jak i w dzisiejszym spotkaniu. Naprawdę, obie reprezentacje to nie jest przypadek, że są wyżej w rankingu, prezentują wyższe umiejętności. Tutaj nie ma co biadolić, po prostu w obu spotkaniach byliśmy zdecydowanie słabsi.
Po prostu zespoły Szwecji i Anglii są od nas lepsze. Od nas lepsze i naturalnie eliminacje nie są skończone. Są jeszcze mecze rewanżowe, gry, będziemy grali, ale musimy obiektywnie stwierdzić, że ten zespół po prostu nie poradzi sobie. Nie poradzi sobie z tymi silnymi przeciwnikami.
No, niewiele brakowało, by było dwa zero. Kennet Andersson.
Kennet Andersson potwierdza jeszcze raz niezwykle dobrą grę głową i doskonałe ustawienie, bardzo niebezpieczne pod bramką zawodnika.
Gdy rozpoczynaliśmy wspólnie transmisję z Wembley, powiedziałem, że po roznieceniu nadziei, wielkich marzeń, powrotu do chlubnych tradycji polskiego futbolu nadchodzi czas weryfikacji. Ta weryfikacja jest przykra, weryfikacja naszych umiejętności, naszych oczekiwań, naszych marzeń, dlatego że sprowadza nas na właściwe miejsce, jakie ma polski futbol. Stworzył się znakomity klimat, wielkie oczekiwania. Tutaj można pochwalić Janusza Wójcika za to, co zrobił wokół futbolu. O minutę przedłuża arbiter techniczny. Tę drugą połowę Szwedzi nie rezygnują. Groźne podanie do Larssona. Obok niego Zieliński, nadbiega Schwarz, a także partnerzy. Larsson bardziej na przetrzymanie tej piłki, na to, by Polacy jej nie przejęli. Kennet Andersson i od rzutu z autu zaczną za moment Szwedzi. Nie ma co się dziwić kibicom, bo wszyscy jesteśmy rozczarowani tym, co się zdarzyło przed czterema dniami, a także dziś na Stadionie Śląskim w Chorzowie. Tam wysoka porażka, zagraliśmy bojaźliwie, tutaj ofensywnie, ale siła naszego rażenia była praktycznie rzecz biorąc żadna w tym dzisiejszym. Bąk, który wszedł za Michalskiego, główka Wałdocha, Sidorczuk. Pięciu innych graczy dziś wprowadził Janusz Wójcik, ale nie potrafili oni narzucić ofensywnego stylu, mimo że takie było wyjściowe ustawienie.
Były próby, były próby gra, gry do przodu, były próby, ale niestety no, były to próby nieprzekonywujące. W paru momentach stworzyliśmy, jak powiedziałem, sytuacje podbramkowe, ale były to sytuacje, które takie, powiedzmy, nie stuprocentowe. Jedna sytuacja stuprocentowa Tomka Wałdocha w pierwszej połowie i to wszystko w zasadzie.
Szkoda chyba najbardziej, Włodek, myślę, że tutaj będziemy zgodni, tego klimatu, który był wokół reprezentacji, wokół polskiego futbolu, bo mimo wszystko to zawsze po takich występach, po utracie szans, po ich zminimalizowaniu, kibice inaczej będą spoglądać na reprezentację. Wojciech Kowalczyk i od rzutu z autu rozpocznie jeszcze polska reprezentacja.
Nie ukrywajmy, były to nadzieje również związane z Januszem Wójcikiem, który starał się stworzyć reprezentację, która dałaby nam satysfakcję i wyniki. Niestety, jak dotychczas nie jest to potwierdzone, bo po prostu z tymi największymi przegraliśmy.
Radość Szwedów. No niestety, proszę Państwa, ani na Wembley, ani w Chorzowie, ani z Anglią, ani ze Szwecją nie udało się Polakom zdobyć choćby jednego punktu. Wymowny obrazek, twarz Sidorczuka, niebawem rozmowy z naszym selekcjonerem i piłkarzami. Pozostańcie Państwo z nami.